Równanie dwa x plus jeden dzielone przez x jest równe trzy x. Ma dwa rozwiązania. X jest równe minus jedna trzecia oraz x równe jeden. Ma dwa rozwiązania. X równe jedna trzecia oraz x równe jeden. Nie ma żadnego rozwiązania. Ma tylko jedno rozwiązanie, x równe jeden. W pierwszym kroku sprowadzamy nasze równanie do postaci ax kwadrat plus bx plus c jest równe zero. Czyli na początku mnożymy nasze równanie razy x. dwa x plus jeden razy x to oczywiście dwa x plus jeden, ponieważ x się skracają. trzy x razy x to trzy x kwadrat. Przenosimy trzy x kwadrat na lewą stronę, zmieniając znak równania, czyli mamy teraz minus trzy x kwadrat plus dwa x plus jeden jest równe zero. Wyznaczamy deltę, aby sprawdzić, czy równanie ma jakiekolwiek rozwiązania. Jeśli delta jest większa od zera, to wtedy równanie ma dwa rozwiązania. Jeśli delta jest równa zero, równanie ma tylko jedno rozwiązanie. Jeśli natomiast delta jest mniejsza od zera, wtedy równanie nie ma żadnego rozwiązania. Wzór na delta to b kwadrat minus cztery a c. B to dwa, czyli dwa kwadrat, minus cztery razy a, a to minus trzy, razy c, czyli razy jeden. dwa kwadrat to cztery, minus cztery razy minus trzy to plus dwanaście, ponieważ minus razy minus daje plus. Oczywiście dwanaście razy jeden to dwanaście. cztery plus dwanaście to szesnaście. Delta zatem jest większa od zera, czyli ma dwa rozwiązania. Liczymy zatem nasze rozwiązania. x jeden to minus b minus pierwiastek z delta przez dwa a. B to dwójka, czyli mamy minus dwa. Pierwiastek delta to pierwiastek z szesnastu, czyli cztery. Zatem minus dwa minus cztery, w mianowniku natomiast dwa razy a, czyli dwa razy minus trzy. dwa razy minus trzy to minus sześć, minus dwa minus cztery to również minus sześć. Minus sześć dzielone przez minus sześć to jeden.
X dwa jest równy minus b plus pierwiastek z delta przez dwa a. Zatem minus dwa zostaje. Tu mamy plus cztery. W mianowniku mamy ponownie dwa razy minus trzy. Minus dwa plus cztery to dwa. dwa razy minus trzy to sześć, czyli minus jedna trzecia. Odpowiedzią prawidłową natomiast jest odpowiedź A.